Jakiego kraju to jest flaga?
Niemcy. Albo nie?
A stolica?
Berlin. Eee, zapomniałam. Nie, nie mogę myśleć w tym lodzie. Dalej. No, dalej. Co za flagi w ogóle? Wiadomo, stopy całe czerwone, słabo mi się aż robiło. I się po prostu już cała zestresowałam. Nie można było normalnie bez kostek lodu zapytać? Nie wiem, jak jesteśmy, nie wiem, jakkolwiek ogarnięci czy wyspani. Siedzę w jakichś podziemiach tyle godzin, wchodzę do jakiegoś lodu. Nieważne, nie chce mi się już w to bawić. Więc mam nadzieję, że już jedziemy do domu zaraz. Stałam sama, przede mną był instruktor. Poczułam, że nie mam tam nikogo, kto jest bliski i myślę, że gdyby był Marek, to myślę, że od razu by tam wbiegł. Po prostu by mnie stamtąd wyciągnął. Szkoda, że go po prostu nie ma. Nie wiem. Nie wiem. Nie, nie pamiętam. Ja... Ja... Ten, czy ja mogę...
Kto to jest?
Nie wiem, czy ja mogę zrezygnować z programu, czy nie?